Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin, witajcie w kolejnym filmiku z Cyberpunka 2077. Ogólnie teraz dogrywam ten wstęp, ponieważ najzwyczajniej w świecie zapomniałem tego zrobić wcześniej, dlatego w dzisiejszym poradniku ogólnie pokażę wam najlepsze legendarne wszczepy do waszej kory czołowej, także bez zbędnego przedłużania lecimy. Żeby wasze legendarne wszczepy pojawiły się u waszych doktorów, zalecany jest tutaj poziom 50 reputacji, ponieważ gdy ten poziom będzie mniejszy, to istnieje szansa na to, że te przedmioty wam się nie pojawią, dlatego tutaj w prawym górnym rogu odsyłam was do filmiku, gdzie ten level reputacji możecie bardzo szybko wymaksować. Ok, więc pierwszy legendarny wszczep do naszej kory czołowej znajduje się w tym miejscu, czyli w Westbrooku, a dokładnie w Japantown, w tym dokładnie miejscu u naszego doktora w tym budynku. Znajduje się tutaj przy szybkiej podróży Cherry Blossom Market i pokażę wam, jak do tego doktora się udać. Czyli znajdujemy się właśnie w tym miejscu i tak naprawdę odwracamy się i idziemy na wprost. Idziemy cały czas na wprost i wchodzimy tutaj do tego tutaj budynku. Po lewej stronie znajduje się nasz doktor. Oczywiście klikamy sobie na niego i klikamy tutaj na te trzy sloty naszej kory czołowej. Wchodzimy w towar sprzedawcy i tutaj powinien pojawić Wam się legendarny przedmiot, czyli ulepszenie systemu limbicznego. Ja ten przedmiot już wcześniej zakupiłem, dlatego go nie ma już tutaj na dole. I ten wszczep zwiększa szanse na nasze trafienia krytyczne o 25%. Kosztuje on 21 tysięcy eurodolców i jest tak naprawdę uniwersalnym wszczepem do każdego z buildów, ponieważ możemy go zastosować i do hakowania, i do walki wręcz, i do strzelania, także jest on uniwersalny. Jeżeli chcecie go używać do hakowania, to polecam Wam zaopatrzyć się jeszcze w taką umiejętność jak krytyczny błąd w naszym hakowaniu bojowym. Dzięki temu nasze haki wywołują trafienia krytyczne i możemy bez problemu zadać większe obrażenia. Kolejne dwa legendarne wszczepy znajdują się w Pacyfice w West Wind Estate, a dokładnie w naszej szybkiej podróży West Wind Apartments. Tutaj jest też doktor, czyli jeżeli jesteśmy tutaj przy tej szybkiej podróży, to skręcamy w lewo i tak naprawdę mamy tego doktora obok siebie. Wchodzimy do naszego budynku tutaj po lewej stronie i mamy doktora. Klikamy na korę czołową, wchodzimy w towary sprzedawcy i mamy tutaj pamięć operacyjną, wspomaganie kory wzrokowej oraz menadżer pamięci Camilo. Z tych trzech wszczepów polecam Wam zamontować te dwa, ponieważ pierwszy zwiększa pojemność pamięci Cyberdecku o 5, czyli jest bardzo przydatny do hakowania, a drugi zwiększa obrażenia od trafień krytycznych o 45%, także jest idealnym dopełnieniem tego tutaj wszczepu, który zwiększa naszą szansę na trafienie krytyczne. Także te dwa wszczepy polecam zdecydowanie, a tego odradzam, ponieważ tutaj gdy pamięć Cyberdecku osiągnie wartość 2, natychmiast regeneruje 30%. Jest to mała wartość i tak naprawdę jest to nieopłacalne, zdecydowanie polecam zwiększyć pojemność obecnego Cyberdecku, ponieważ tak naprawdę na jednym pasku pamięci jesteśmy w stanie zabić naszych przeciwników. Pamięć operacyjna kosztuje 28 tysięcy eurodolców, a wspomaganie kory wzrokowej kosztuje 21 tysięcy eurodolców, czyli łącznie za nasze wszystkie trzy wszczepy musimy zapłacić 70 tysięcy eurodolców. Także to wszystko w tym filmiku, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie jakiś ślad tam na dole i oczywiście zobaczcie moje poprzednie filmiki, a ja tymczasem się z Wami żegnam i do kolejnych. Trzymajcie się.